Co się dzieje z pozwem po złożeniu go do sądu? Oglądaj dalej. Do sądu trafia pozew ze wskazaniem adresu zamieszkania strony pozwanej. Sąd oczywiście doręcza w pierwszej kolejności na ten adres pozew, ewentualnie z nakazem zapłaty, jeżeli sąd wcześniej wydał taki nakaz zapłaty. Następuje podwójne doręczenie w przypadku braku odbioru przez stronę pozwaną takiego pozwu. Natomiast następnie następuje zwrot do sądu. Sąd kieruje do powoda, do tego, który wniósł pozew, informację o braku doręczenia pozwu, braku możliwości doręczenia pod ten adres i wówczas to powód musi postarać się o doręczenie tego pozwu wraz ewentualnie z nakazem zapłaty do pozwanego. Dlaczego? Otóż wprowadzono przepis, z którego wynika, że pierwsze pismo w sprawie cywilnej kierowane do pozwanego musi być odebrane przez niego osobiście. Z racji tego, że pozew czy też nakaz zapłaty jest zwykle pierwszą przesyłką sądową, no tutaj sąd czeka na to, aż zostanie doręczone pozwanemu osobiście pismo i dopiero wtedy zaczyna procedować. W takiej sytuacji, jeżeli nie dojdzie do tego doręczenia, następuje tak zwane doręczenie komornicze. To powód musi za pośrednictwem komornika, musi też temu komornikowi zapłacić, doręcza ten pozew. Jeżeli dojdzie do doręczenia, komornik osobiście doręczy pozwanemu pozew, no to sprawa nabiera biegu. Natomiast jeżeli nie, tak naprawdę jest opcja ustanowienia kuratora dla nieznanego z miejsca pobytu, ponieważ inaczej nie da się przeprowadzić postępowania.